Dzień dobry, witamy na naszej kolejnej konferencji prasowej podczas zgrupowania reprezentacji Polski w Opalenicy. Dzisiaj z nami jest wyjątkowy gość, prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej Zbigniew Boniek, któremu przekazuję głos.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nim przejdziemy do pytań, jeżeli takie będą, jeżeli coś Was interesuje, jestem po to, żeby na pytania odpowiadać. To chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za robotę, którą wykonujecie, za promowanie naszej kadry, za, za niezliczoną ilość komentarzy, reportaży. To tylko pomaga budować dobrą, dobrą atmosferę. Chciałbym także podziękować władzom miasta Opalenicy, jak i właścicielom <clears throat> tego ośrodka, gdyż można powiedzieć, no nic nam nie brakuje do tego, żeby się dobrze przygotować do wielkiej imprezy. Pod względem sportowym oczywiście wszystko jest po stronie trenera, sztabu i piłkarzy, natomiast wszystko to, co dotyczy przygotowań, co dotyczy rzetelnej informacji, piłkarze mają zabezpieczone w stu procentach. Jest tu miło, jest sympatycznie. Ja muszę powiedzieć, jestem od wczoraj tutaj na zgrupowaniu polskiej reprezentacji. Będę do, do końca, będę do, do jutra, do końca, można powiedzieć, prawie tygodnia i jestem zbudowany atmosferą, jestem zbudowany życzliwością i, że tak powiem, nastawieniem pozytywnym, mentalnym do tego, żeby dysputować turniej, który jest bardzo ważny i turniej, w którym chcielibyśmy jak najdłużej uczestniczyć. To wszystko. Dziękuję serdecznie.
Proszę, zapraszamy do zadawania pytań.
Dzień dobry, Dawid Dobrasz, Głos Wielkopolski, Polska Press. Tyle prezes mówi, że tu jest tak fajnie i tak się prezesowi podoba, to ja zapytam, czy z Jerzym Brzęczkiem też by tutaj tak było?
Nie wykluczam, że mogło być podobnie, natomiast trener Brzęczek nie jest selekcjonerem reprezentacji narodowej, był selekcjonerem reprezentacji narodowej. Dzisiaj mamy inny sztab, innego trenera, czyli, czyli wracanie, wracanie do tego nie ma e, e, żadnej potrzeby. Trochę pytanie retoryczne, bo tego byśmy nigdy nie mogli, nie mogli sprawdzić.
Szymon, proszę.
Szymon Borczuk, Telewizja Polska. Dzień dobry, panie prezesie. Chciałem spytać o pańskie wrażenia po meczu z Rosją. Co się panu podobało, co ewentualnie nie do końca?
To znaczy ja nie jestem od tego, żeby publicznie oceniać mecz w szczegółach, natomiast muszę powiedzieć, że moje zdanie czasami różni się od waszego zdania, bo ja na przykład czytałem z takich, takich w ogóle prostych słowach, to to fajny mecz, ciekawy, dobra pierwsza połowa, druga już była dużo słabsza. Natomiast ja muszę powiedzieć, że druga połowa była dużo lepsza, bo myśmy w drugiej połowie mieli ponad sześćdziesiąt trzy procent utrzymywania się przy piłce, natomiast w pierwszej mieliśmy czterdzieści dwa procent, czyli o dwadzieścia procent mieliśmy lepsze utrzymywanie się przy piłce w drugiej połowie, a drużyna rosyjska w drugiej połowie oddała tylko jeden strzał na bramkę, czyli wiadomo, ta druga połowa była, była troszeczkę, że tak powiem, zerwana ze względu na ilość zmian. Jak się dokonuje dwanaście zmian, prawda, sześć po jednej, sześć po drugiej stronie, to to wszystko się wydłuża, trochę się człowiekowi robi to smutno. Natomiast ja muszę powiedzieć, jeżeli chodzi o, o spotkanie, to trener i cały sztab mówią, że pod względem szkoleniowym absolutnie są z tego meczu zadowoleni. Poza tym jest to mecz reprezentacji. Kiedy się gra nawet z drużyną taką jak Rosja, to nigdy nie wypada meczu przegrać. Wydaje mi się, że my byliśmy bliżsi wygranej, natomiast no, jak to się mówi, jeden jeden, taki polityczny jeden jeden, to dobrze, dobrze to, dobrze to wyglądało. Zdawaliśmy sobie sprawę, że w reprezentacji nie ma zawodników rezerwowych, dwudziestu sześciu zawodników musi być do dyspozycji selekcjonera, natomiast byliśmy też przyzwyczajeni, że kilku zawodników, którzy w tej reprezentacji na pewno będą grali, nie, nie wyszło, nie wyszło od początku ze względu na, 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 na kontuzję, na, na sposób przygotowania do Euro. I muszę powiedzieć, że mecz absolutnie mi się podoba. Przede wszystkim podobało mi się to, że w końcu razem wszyscy zaśpiewaliśmy hymn polski, że było trochę ludzi, że było trochę atmosfery. Tego naprawdę w ostatnim roku, ostatnim roku brakowało i zaczynaliśmy się do tego też troszeczkę niebezpiecznie przyzwyczajać, a to trzeba jak najszybciej pokonać i ja uważam, że mecze reprezentacji, a potem i mecze naszych drużyn klubowych powinny zawsze odbywać się w obecności kibiców.
Jacek, proszę.
Dzień dobry, panie prezesie. Jacek Kurowski, Telewizja Polska. Czy pan, biorąc pod uwagę pana doświadczenie dotyczące Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata, czy pan jest w stanie wytypować swoją jedenastkę już? Ja nie proszę o nazwiska, ale czy pan byłby w stanie dzisiaj wytypować jedenastkę na mecz ze Słowacją? Biorąc pod uwagę, kim dysponujemy, jak wyglądały mecze, wyglądał mecz towarzyski z Rosją, kto w nim grał, kto w nim nie grał. Czy pan ma tę jedenastkę już w swojej głowie?
Chodzi o reprezentację Polski czy Słowacji?
Oczywiście, że wyłącznie reprezentację Polski.
Reprezentację Polski. No muszę powiedzieć, pan jest inteligentnym człowiekiem, znamy się od wielu, wielu lat i to nie jest mój problem. Ja muszę powiedzieć, że ta reprezentacja funkcjonuje, ta reprezentacja ma szkoleniowca, wszyscy biorą pieniądze za to, jaką wykonują pracę i to raczej jest problem po stronie sztabu, żeby wiedzieli, jaka jedenastka ma grać, ale wydaje mi się, że, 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 że każdy gdzieś tam w głowie ma jakieś marzenia, jakieś sny, jakieś przemyślenia i muszę powiedzieć, ja też na pewno takie mam, natomiast no, nie będziemy tutaj o tym absolutnie mówili, bo, bo ja wam powiem jedną rzecz. Kiedy przyszedłem na stadion we Wrocławiu i zobaczyłem na stadionie, że gramy Świerczok, z tyłu Świderski i Kownacki, po bokach Puchacz i Frankowski, tak sobie pomyślałem, jakby ktoś pół roku temu powiedział, że taka może być nasza siła ofensywna w spotkaniu z Rosją za pół roku, to pewnie byśmy się wszyscy puknęli w głowę. Natomiast okazało się, że drużyna dobrze przygotowana, dobrze zrobiona, drużyna taktycznie dobrze nastawiona, że wielu zawodników tej reprezentacji może grać i może spełniać oczekiwanie nasze, oczekiwanie szkoleniowca. Także ja uważam, że każdy z zawodników czuje się reprezentantem gotowy do wyjścia w pierwszym e, składzie, ale tak jak powiedziałem, w reprezentacji nie ma zawodników podstawowych i rezerwowych. Wszyscy muszą być gotowi i w każdym momencie mogą wejść na boisko.
Dopytam tylko, czy ma pan jeden znak zapytania, dwa znaki zapytania, jeśli chodzi o wyjściową jedenastkę, czy jest ich więcej, czy żadnego już?
No, naprawdę muszę powiedzieć, nie żyję tym. Nie żyję, nie zastanawiam się znakami zapytania, nie, nie żyję tym, naprawdę. Kto wyjdzie, ten wyjdzie. Jestem przekonany, że kto wyjdzie, będzie dobrze grał.
Szymon?
Przepraszam, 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 najpierw kobiety.
Dzień dobry, panie prezesie.
Proszę bardzo.
Iza, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Iza Koprowiak, Przegląd Sportowy. Ja będę miała dwa pytania. Pierwsze dotyczy przygotowań. Jak pan obserwuje to, jak ta kadra się przygotowuje teraz, a przypomni pan sobie przygotowania z dwa tysiące osiemnastego i dwa tysiące szesnastego roku, to jaka jest dla pana taka główna różnica? Bo my widzimy, że jest dużo większy spokój. Wtedy pamiętamy z Arłamowa e, piłkarzy, którzy lądowali helikopterami, były transmisje na żywo, takie generalnie duże zamieszanie. Czy teraz ten spokój wynika z, z obostrzeń pandemicznych, które no na pewno też zmieniły tę rzeczywistość, czy może z podejścia też trenera Sousy?
I drugie pytanie?
Ten może najpierw pan odpowie.
To znaczy powiem, powiem tak, że rzeczywiście jest troszeczkę różnica, ale pewnie wynika z warunków, które, do których musimy się przyzwyczaić. Życie, które nas zmusiło do, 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 do pewnych posunięć. Wy sami zresztą wiecie, że za każdym razem jak tutaj przychodzicie, musicie przechodzić jakieś testy, prawda? Jest ten, ten poziom takiej izolacji, jakiegoś respektu, dystansu powoduje, że, że, że nawet psychicznie inaczej, inaczej to wszystko odbieramy. Natomiast ja muszę powiedzieć, że no, rzeczywiście w dwa tysiące szesnastym roku, w dwa tysiące szesnastym roku to, to było trochę takiego, można powiedzieć, e, e, narcyz... Nie, no takie było, mieliśmy do Arłamowa jak najlepiej dojechać helikopterem, no to leciliśmy helikopterem. No nie chcieliśmy tego powtarzać, doszliśmy do wniosku, że lepiej będziemy się czuli, czuli tutaj. Wydaje mi się, że powielać te same miejsca z wieloma piłkarzami, którzy wtedy już byli, jest absolutnie niepotrzebne. Ja uważam, że dobrze było w Arłamowie, bardzo dobrze. Dobrze było e, dwa lata temu, jak żeśmy się przygotowali do Rosji. Jest znakomicie jest także dzisiaj. Inne miejsce, inny sposób przygotowania, ale nie możemy narzekać na nic i żyjemy naprawdę w dobrych, fajnych warunkach, warunkach, które pozwalają nam przygotować się w jak najlepszy e, sposób.
Drugie pytanie to już jest personalne, dotyczy Jakuba Świerczoka. Gdy przypomni sobie pan prezes tego zawodnika z dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy rozegrał trzy mecze towarzyskie i patrzy pan na niego dziś, to jak się Kuba zmienił przez ten czas i czy wyobraża pan sobie, nie pytam, czy powinien grać, ale czy wyobraża pan sobie, żeby on zagrał w podstawowej jedenastce obok Roberta Lewandowskiego, czy to jest piłkarz, który może grać tylko i wyłącznie za Roberta Lewandowskiego?
Nie, absolutnie. Muszę, muszę powiedzieć, że przez trzy lata na pewno zrobił duży, duży progres. Trochę zderzył się z życiem, z piłką, e, pojechał na, na e, za granicę, trochę grał za granicą, trochę nie grał, wrócił do Polski. Także mentalność, mentalność ludzi w tym wieku bardzo się zmienia. W jego przypadku można powiedzieć, zmienia się absolutnie na korzyść. Natomiast jeżeli chodzi o jego walory piłkarskie, to wszyscy doskonale wiemy i także trener dlatego go, go powołał. Czy Świerczok może grać? Absolutnie. Świerczok może wyjść na boisko i może być tak samo niebezpieczny jak każdy inny, każdy inny zawodnik. Poza tym nie zapomnijmy jedną rzecz, że to jest też piłkarz, który Czasami inaczej się gra na boisku w towarzystwie jednego piłkarza, inaczej w towarzystwie drugiego i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja muszę powiedzieć, że rozmawiając dzisiaj z trenerem krótko, to widzę, że trener absolutnie ma zaufanie do wszystkich piłkarzy, którzy tutaj są, a myśli tylko o tym, żeby tych dwóch, trzech, którzy mieli pewien <clears throat> problem mięśniowy, żeby jak najszybciej do, dołączyli do grupy, bo wtedy ta rywalizacja będzie jeszcze większa i daje trenerowi większe możliwości.
Dzień dobry, panie prezesie, Szymon Zaworski, Polsat Sport. Obserwował pan dzisiejszy trening, powiedział pan o tej dobrej atmosferze, ale jakie są pana refleksje? Czy widzi pan luz u piłkarzy i że szybko łapią tę filozofię selekcjonera Sousy?
Ja myślę, że to nie jest żadnym problemem. Trener Sousa jest trenerem, dobrym trenerem, który, który jest znanym trenerem, który wie, jak, jak prowadzić zespół i to widać na boisku. Zresztą te, te treningi są ułożone, poukładane, mają dużą dynamikę, są bardzo dobre. Natomiast no, my jesteśmy w sumie zawodowcami wszyscy razem, także my do tego jesteśmy przyzwyczajeni, to nikogo specjalnie nie, e, e, nie zastanawia. To są rzeczy absolutnie normalne. Każdy trener inaczej przygotowuje zespół do wielkiej imprezy. Są trenerzy, którzy na przykład woleli w pewnym etapie więcej poświęcić na, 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 na jakieś dłuższe dystanse, na biegi, na, na budowanie siły. Są trenerzy, którzy bardziej lubią agresywność, grę, piłkę i tak dalej, ale to już jest problem trenera, nie mój. Ja muszę powiedzieć, że dzisiaj oglądałem dzisiejszy trening i mi się podobało wszystko w tym treningu. Dyscyplina, intensywność, uśmiechy, zadowolenie, komentarze, piękne bramki podczas gierki. Także, także ja muszę powiedzieć, że jestem usatysfakcjonowany. Poza tym ja jeszcze mam jeden taki tutaj rzecz, którą chciałem powiedzieć, że, że ja po prostu w tej drużynie jestem zakochany, bo to jest moja drużyna od pięciu lat, drużyna, gdzie w najważniejszych pozycjach grałem piłkarze, z którymi, że tak powiem, pięć lat tutaj jesteśmy wszyscy razem, stworzyliśmy tej drużynie fantastyczne warunki. Przez pięć sześć lat, kiedy, kiedy od czasu został trener Nawałka, to nie przypominam sobie, że był jakikolwiek problem z tą drużyną, czy na boisku, czy poza boiskiem, w jakichkolwiek kwestiach, prawda? Nigdy nie mówimy o sprawach przyziemskich, o innych, wszystko jest poukładane od A do Z i ja muszę powiedzieć, że ja tą drużynę lubię naprawdę i lubię ją zarówno jak wygrają, jak i czasami jak przegrają, chociaż tych porażek za dużo nie było specjalnie.
Jeszcze dwie kwestie. Pierwsza, jest pan zakochany w tej drużynie, to jaki jest potencjał teraz i jaki wynik będzie dla pana satysfakcjonujący podczas Euro?
Ja uważam, że na Euro, na Euro jedzie dwadzieścia cztery drużyny i myślę, że wszystkie dwadzieścia cztery drużyny marzą o tym, żeby wyjść z grupy, a potem jak najdalej zagrać w fazie pucharowej. Jakbym miał powiedzieć, kto wygra Euro, to mógłbym powiedzieć, wymienić czternaście, piętnaście, szesnaście zespołów, bo właściwie wszystkie zespoły mogą to Euro wygrać i mieliśmy nawet y, ostatnio przykłady, że, że na Euro ci, którzy są uważani teoretycznie za faworytów, czasami korzystają z piłkarzy, którzy są wymęczeni długim, ciężkim sezonem, finałami pucharów europejskich i tak dalej, i tak dalej, I czasami to pomaga, przeszkadza trenerom w przygotowaniu drużyny. Natomiast mi się wydaje, że te widełki pomiędzy planem minimum a planem maksimum są dość szerokie. Wiadomo, plan minimum to my chcemy wyjść z grupy, o tym głośno nie mówimy, ale to jest cel nas wszystkich, wasz, nas, kibiców i chcemy wyjść z grupy i chcemy dojść do fazy pucharowej. Natomiast co się potem tam zdarzy, to wszystko jest możliwe. Zależy na kogo wpadniemy, gdzie wpadniemy, z kim będziemy grali, także tych czynników będzie szalenie dużo.
Panie prezesie, ostatnie pytanie. Wczoraj w mediach społecznościowych pojawiła się informacja, że P Z P N jest zainteresowany organizacją Euro dla kobiet w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Czy może pan zdradzić więcej szczegółów i na jakim etapie jest ta aplikacja?
Myślę, dzisiaj akurat nie, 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 nie czas o tym, nie czas o tym mówić, bo, bo jesteśmy tutaj z innego, z innego powodu. Natomiast, że pojawiła się ta informacja, to jest informacja stara, bo my jako Polski Związek Piłki Nożnej złożyliśmy już aplikację i powiadomiliśmy Federację Europejską, że chcielibyśmy zorganizować Mistrzostwa Europy Kobiet w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w naszym kraju, bo uważamy, że, że warto to zrobić. To jest szalenie duża, potężna impreza, impreza i futbol kobiet cieszy się wielką popularnością w wielu krajach europejskich i dzisiaj ja sobie nie wyobrażam jakiejkolwiek drużyny o takim, o wartości, o wielkiej wartości, która nie miałaby drużyny kobiet. Proszę zauważyć, że Real Madryt, Barcelona, Liverpool, Chelsea, Paris Saint-Germain, Bayern Monachium, A S Roma, Milan, Juventus, wszyscy mają drużynę kobiet i wydaje mi się, że z punktu widzenia kulturalnego, społecznego, socjalnego jest to rzecz absolutnie dobra i my, chcia-, i my chcielibyśmy, chcielibyśmy też taki turniej zorganizować w Polsce. Ja muszę powiedzieć, że kiedy przychodziłem do Polskiego Związku Piłki Nożnej, to, to, to piłka kobiet była gdzieś tam na uboku, na uboczu. Myśmy strasznie zainwestowali w piłkę kobiet. Cieszymy się, jeżeli kluby by nam w tym pomogły, przede wszystkim kluby z tych pierwszych stron gazet. My dzisiaj, wydaje mi się, że w reprezentacji jeszcze mamy, mamy osiem dziewięć dziewczyn, które grają w najlepszych klubach europejskich, co wtedy było mrzonką. Także to się powoli rozwija. Jak przyjdzie taki moment, że włączą się to też kluby z wielką nazwą, no to ta ekspansja będzie jeszcze, jeszcze większa. Natomiast dziewczyny mają tak samo prawo grać w piłkę, jak i mężczyźni. Tak samo jest w siatkówce, w koszykówce, w piłke, w piłce ręcznej. Nie rozumiem, dlaczego nie mogłoby być w piłce nożnej.
Robert.
Dzień dobry, Robert Błoński, Przegląd Sportowy. Ja chciałem pana zapytać, czy to dobrze dla piłkarzy, że tak naprawdę nie ma żadnej presji przed y, turniejem. Wiem, że to jeszcze parę dni zostało do meczu ze Słowacją, ale nie ma tego słynnego pompowania balonu, oczekiwań, jedziemy po złoty medal i tak dalej, i tak dalej, że, że jest bardzo, bardzo spokojnie i też trochę też jest to ze względu na ograniczony kontakt z kibicami, no bo jednak nie ma, nie ma czegoś takiego jak otwarty trening dla wszystkich. Wiem, że to będzie w Gdańsku, ale ta, ty, tych oczekiwań wielkich nie ma w tym momencie.
No tak, rzeczywiście można powiedzieć, że jest to nowy ład piłkarski, ale nowy.
Nowy ład piłkarski, który spowodował, że, że tej presji, agresji, chęci wygrywania jest, jest, deklaracji jest mniej, ale chciałbym powiedzieć jedną rzecz, że to chyba nigdy nie wypływało z naszych ust, z ust piłkarzy czy z ust selekcjonerów, tylko bardziej, że tak powiem, z tej takiej pompki medialnej. Natomiast no, pompka medialna to, to, to nie my, to raczej wy to robicie. Natomiast wydaje mi się, wydaje mi się, że, że takie podejście trochę z dystansem do wszystkiego jest dużo, dużo lepsze. Natomiast chciałbym ciebie zapewnić, że piłkarze, piłkarze presji może nie czują, bo, bo nie ma potrzeby czuć, natomiast chcieliby dla siebie, dla was, dla kibiców zagrać jak najlepiej i ta presja przyjdzie przed pierwszym meczem, o to się nie bójcie, a im dalej będziemy tą presję od, odsuwać w czasie, tym lepiej.
Marek Ignasiewicz, T V P Info. Panie prezesie, ja chciałem się pana zapytać o naszą defensywę, bo wiadomo, że Paulo Sousa zmienił system gry. Gramy trójką środkowych obrońców. W dwa tysiące szesnastym roku, kiedy Euro było dla nas bardzo udane, no to przede wszystkim graliśmy bardzo dobrze w defensywie. Teraz tych bramek trochę tracimy. Trzy z Węgrami, dwie z Anglią, teraz także straciliśmy gola z Rosją. Czy nie obawia się pan po prostu, że tego czasu jest zbyt mało, żeby ten nowy system gry w defensywie funkcjonował tak, jak powinien?
To zależy, można byłoby się za tym schować i powiedzieć, że z czasu jest zbyt mało, ale ja muszę powiedzieć, że kiedy reprezentacja w dwa tysiące osiemnastym roku zmieniała selekcjonera, to najlepsze mecze zagraliśmy trzy dni po tym, jak mieliśmy wspólne treningi z Włochami we, we Włoszech. Także to jest troszeczkę alibi, natomiast no wiadomo, musielibyśmy, musi, musimy grać dobrze w obronie. Wiadomo, kto gra dobrze w obronie, to na koniec zawsze coś odnosi. To jest na pewno jakaś prerogatywa i to wszyscy nad tym myślimy. Widzę, trener nad tym myśli i wszyscy inni. Czy my gramy trójką, czy czwórką w obronie, ja bym tutaj dyskutował, bo ja muszę powiedzieć, nawet oglądając ostatni mecz, to mi się wydaje, że żeśmy grali Kędziorą po prawej, Puchaczem po lewej i w środku grała para Helik-Piątkowski. Także czy, czy myśmy grali trójką? Się trochę inaczej przesuwamy, bo każdy trener ma inne, inny sposób widzenia, poruszania się swojej drużyny. Natomiast no, przyznaję panu rację, no, jeżeli będziemy mieli dobrą, silną obronę, nie będziemy tracić bramek, to wydaje mi się, że nasz potencjał ofensywny jest taki, że możemy zawsze coś strzelić. Natomiast nie chcielibyśmy grać tylko tak, że wszyscy z tyłu i zresztą to jest mentalność naszego selekcjonera, że wszyscy z tyłu i może się coś tam uda z przodu zrobić. Chcemy grać troszeczkę inaczej, to było widać i między innymi to powodowało pewne ryzyko i nawet można powiedzieć z Węgrami, gdzieśmy zremisowali, prawda? Zremisowali, ale można powiedzieć, byliśmy prawie cały czas na połowie przeciwnika. Byliśmy drużyną zdecydowanie lepszą, która stwarzała większe, więcej okazji. Poszły dwie, trzy kontry, jak ktoś tam czegoś nie zauważył, ktoś czegoś nie dopilnował, no taka jest piłka.
Filip Jastrzębski, Polskie Radio, dzień, Jedynka, dzień dobry. Panie prezesie, chciałbym zapytać, czy często pan rozmawia z Paulo Sousą i czy są to dyskusje takie płomienne, czy spokojne i czy sporo jest no, różnic w zdaniach obu panów?
Nie, ja rozmawiam z trenerem Sousą tak samo jak rozmawiam z trenerem Brzęczkiem, z trenerem Nawałką. Różnic nie ma żadnych, bo, bo zadania i y, merytoryka jest zupełnie inna. Inne jest zadanie moje, inne jest zadanie zawodników, inne jest zadanie e, trenera. Nie dyskutujemy na temat, czy gra ten, czy gra tamten, bo to jest kwestią e, selekcjonera. Natomiast muszę powiedzieć, że ja zawsze byłem prezesem, który lubił porozmawiać i lubi porozmawiać z zawodnikami, z drużyną, e, z trenerem, lubi wiedzieć, co się w drużynie dzieje. No to wydaje mi się, że jest normalne. No, każda drużyna ma potrzebę czuć, że ktoś tą drużyną się opiekuje, że jest sztab ludzi. Tutaj Polski Związek Piłki Nożnej, jak widzicie, ma wielu ludzi, którzy tutaj pracują i, i trzeba się komunikować. No, komunikacja dzisiaj jest podstawową sprawą, natomiast to nie jest na tej zasadzie, że dyskutujemy, ty, a ty chcesz tutaj po prawej stronie, tego nie, no co ty, tego nie, tego drugiego, no, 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 takich dyskusji, <laughs> takich tutaj jest absolutnie, absolutnie takich dyskusji nie prowadzimy.
I drugie pytanie, jeśli można, a propos rozmów, czy rozmawiał pan z zawodnikami kontuzjowanymi, którzy się pojawili? Chodzi o Jacka Góralskiego i Krystiana Bielika. To jest raz, a dwa, jakie to może mieć znaczenie zarówno dla tych piłkarzy kontuzjowanych, to, że tutaj się pojawili, jak i dla tych piłkarzy zdrowych, którzy się z kolegami spotkali. Dziękuję.
Oni są, część, oni są częścią naszej drużyny, oni pewnie w tej drużynie byliby, gdyby nie mieli problemów zdrowotnych. Chciałem powiedzieć, że pan tutaj mówił o Bieli, Bieliku, którego jeszcze nie widziałem, a który zaraz tutaj do nas dołączy. Jest Góralski, z którym żeśmy, z którym sobie spokojnie porozmawialiśmy, żeśmy obydwoje bydgoszczaninami, także było o czym rozmawiać. Wczoraj na kolacji jedliśmy kolację wespół z Krzysztofem Piątkiem, który też odwiedził naszą, naszą reprezentację. Tylko pokazuje, że jakie jest przywiązanie zawodników do barw narodowych, do drużyny narodowej, że czują się częścią tej, tej drużyny. No niestety zdrowie, kontuzje spowodowały, że nie mogą bezpośrednio uczestniczyć, ale na pewno będą naszej drużynie kibicowali, będą starali się jak najszybciej od nowa e, zapukać do drzwi reprezentacji, pokazać trenerowi, że zasługują na powołanie.
Marcin Wesołek, Wyborcza, dzień dobry. Panie trenerze, pan oczywiście mówi, że z dwudziestu sześciu zawodników każdy może zagrać. Wiemy, zdajemy sobie z tego sprawę, ale w tym meczu z Rosją obejrzeliśmy jednak piłkarzy, których mniej kojarzymy do tej pory z pierwszą, z pierwszym składem reprezentacji, w większości przynajmniej. Chciałem zapytać o mecz z Islandią, który czeka nas we wtorek i o to, czy pan ma wiedzę, czy w tym meczu zagramy, znaczy puścimy na boisko tak naprawdę to, co, to, co mamy najlepszego, czy, czy też będzie trochę tak jak w meczu z Rosją.
Ale myśmy w meczu z Rosją wystawili to, co mieliśmy najlepszego na ten dzień, prawda? Natomiast inni musieli że tak powiem, albo odpocząć, żeby być w dobrej formie za dwa tygodnie. To się z panem akurat tej kwestii nie zgadzam. Wydaje mi się, że wszyscy zawodnicy, którzy wyszli na boisko, dla tych, którzy interesują się piłką nożną, są zawodnikami totalnie znanymi. To nie jest tak, że ktoś gdzieś wyskoczył z kapelusza. Natomiast my się przyzwyczaili do niektórych nazwisk i bardzo dobrze, to pokazuje pewną stabilność. Natomiast jeżeli chodzi o mecz z Islandią, wydaje mi się, co dzień jest konferencja, jutro albo pojutrze pewnie będzie trener.
Trener będzie dzień przed meczem.
Będzie dzień przed meczem, także, także trener odpowie na te pytania. Tutaj waszej ciekawości nie mogę zaspokoić, ale tak myśląc głośno, to wydaje mi się, że pewnie trochę zmian, jakiejś rotacji będzie, bo to jest rzeczą absolutnie normalną.
Panie, panie prezesie, ja chciałem się dopytać, e, wiem o tej reprezentacji, że w porównaniu z tymi drużynami, które jechały do Rosji i do, do Francji, jest średnia wieku jest ciut młodsza. Proszę powiedzieć, czy pana zdaniem mamy silniejszą reprezentację niż podczas Euro i podczas Mundialu, czy, czy to jest porównywalna klasa tych zespołów? Bo trochę jest innych i nowych piłkarzy.
To jest, to jest ciekawe pytanie do, do, do ciekawej analizy, czy, my, czy ta drużyna jest mocniejsza od tej z dwa tysiące osiemnastego czy dwa tysiące szesnastego roku. Natomiast trzeba powiedzieć, że w dwa tysiące osiemnastym, dwa tysiące szesnastym roku drużyna była podobna albo prawie cała taka sama, tylko kontuzje, nie wiem, Mączyńskiego czy kogoś spowodowały, że byli inni zawodnicy. Natomiast wydaje mi się, że w dwa tysiące szesnastym roku nasza drużyna była na innym etapie kariery każdego piłkarza niż w dwa tysiące osiemnastym, bo w dwa tysiące osiemnastym nasi zawodnicy albo nie grali, a mieli kontuzję, albo siedzieli na ławce, albo, albo nie byli w najlepszej formie. Natomiast jeżeli chodzi o zawodników, to prawie byli wszyscy ci, ci sami. Natomiast dzisiaj nie wiem, no, wydaje mi się, że potencjał w tej drużynie jest. W tej drużynie jest kilku, to jest taka dobra, można powiedzieć, chemiczna mieszanka. Są i gwiazdy światowej klasy, i piłkarze bardzo mocni, i piłkarze europejskiej klasy, i piłkarze, którzy pukają do wielkiej piłki, ale stanowi taką dobrą, wydaje mi się, mieszankę, która może, która może wybuchnąć. Czy tak się stanie? Nie wiem. Natomiast ja muszę powiedzieć, że tak jak obserwuję, to, to mi się, to mi się podoba ta grupa i jak tutaj ta grupa funkcjonuje i tu nie ma takich, którzy są, jak to się mówi, do, do grania na fortepianie i tacy, którzy fortepian mają nosić. Tu każdy czuje się dobrze w tej drużynie, każdy wie, że może odegrać jakąś rolę.
Dzień dobry, panie prezesie, Michał Skiba z Super Expressu. Dwa pytania. Pierwsze to pewnie w ramach raczej anegdotki, ale czy rozmawiał pan z trenerem Sousą o ewentualnym zainteresowaniu Fenerbahce, bo takie plotki się pojawiły? I drugie pytanie to kwestia logistyczna, czy im bliżej Euro, tym większe są obawy, że jednak te podróże będą dosyć długie, Sevilla, Petersburg.
To zacznijmy od drugiego pytania. Ja muszę powiedzieć, że my w ogóle na ten temat nie rozmawiamy, nie myślimy i w ogóle nie chcemy tego tematu poruszać, bo my wiemy, co musimy robić, jak musimy robić, gdzie musimy lecieć, kiedy lecieć, kiedy wracać i czy będziemy płakali, czy nie będziemy płakali, to, to, to nie ma żadnej różnicy. Wręcz przeciwnie, płacz może nas tylko doprowadzić do tego, że będzie jakieś sztuczne alibi. Wiemy doskonale, że musimy na mecz lecieć do Sewilli trzy i pół czy cztery godziny, polecimy i to nie może być żadnym alibi ani dla mnie, ani dla drużyny, ani dla nikogo. Po prostu jesteśmy na to Byliśmy na to przygotowani i ten aspekt, że tak powiem, turystyczny, prawda, czy, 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 czy przejazdów nie będzie odgrywał i nie powinien odgrywać żadną rolę. Natomiast jeżeli chodzi o trenera e, Sousy, no to muszę powiedzieć tak. Panowie, każdy dobry piłkarz i każdy dobry trener ma propozycję. I to jest rzecz absolutnie w piłce normalna. Przecież dzisiaj widzimy, że nie wiem, Ancelotti miał kontrakt z Evertonem, jest już trenerem Real Madry, Realu Madryt, prawda? Ten miał kontrakt z tym, jest trenerem kogoś innego, ten z tym trenerem. Dzisiaj koncentrujemy się tylko i wyłącznie na mistrzostwach Europy i dzisiaj to nie jest w ogóle żaden temat. Natomiast życie już wiele razy pokazało różne, różne scenariusze. Natomiast nie jest to, nie jest to plotka w pewnym sensie, bo, bo ja też słyszałem, że są kluby, które, że tak powiem, interesują się i także i naszym szkoleniowcem. Nasz szkoleniowiec ma kontrakt, ma kontrakt z Polskim Związkiem Piłki Nożnej, czuje się tu fantastycznie, czuje się bardzo dobrze i jedziemy na Euro i myślimy o tym, żeby jak najlepiej zagrać na Euro.
Jeśli mogę dodać, ani razu nie lecimy z Petersburga do Sewilli, tylko z Gdańska.
A, to są drobnostki naukowe, to nie ma żadnego problemu.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, Zbigniew Czyż, Interia. Panie prezesie, chciałem zapytać o premie, czy zostały ustalone dla piłkarzy za osiągnięcie konkretnego wyniku na Euro? Czy rozmowy były w tej kwestii, czy będą, czy są planowane?
Negocjacje czy były? Negocjacje. Muszę powiedzieć tak, że to nie ma żadnego problemu. Wszystko jest poukładane od dawien, od dawien dawna. Wszyscy wiedzą, po co grają, dlaczego. Chciałem jedną rzecz powiedzieć. Piłkarze nasi w reprezentacji grają tylko i wyłącznie dlatego, że się czują Polakami, lubią naszą koszulkę narodową, lubią orzełka na piersi i chcą grać dla Polski. Natomiast są też profesjonistami, czasami widząc, że my jako związek, jadąc na wielkie imprezy, coś tam zarabiamy, to jesteśmy zawsze w stanie się z nimi, że tak trochę podzielić i dać im jaką, jakąś nagrodę. Tu jest wszystko ułożone, wszystko, wszystko poukładane i wydaje mi się, i to też jest takie pokazanie, że, że, że za naszych czasów, nie chciałem mówić za moich, ale za naszych, bo ja mam wielu ludzi, którzy współpracuje w Polskim Związku Piłki Nożnej, prawda, moich wiceprezesów, sekretarza generalnego, ludzi, którzy tutaj siedzą. Także, także z nimi nigdy nie było tego problemu i dalej nie będzie, także, także wszystko jest, wszystko jest poukładane. Wie pan, jak wygląda szwajcarski zegarek? No to tak, tak funkcjonujemy, jeżeli chodzi o kadrę. No.
Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękujemy.
Dziękuję bardzo serdecznie. Do widzenia.
Do zobaczenia. Jutro trenujemy dwa razy. Treningi będą tylko po kwadransie otwarte dla was. Chyba że trener zdecyduje inaczej w ostatniej chwili. dziesiąta siedemnaście i trzynasta czterdzieści pięć konferencja. Dziękujemy. Do zobaczenia.